Rozmawiamy z panem Wojciechem Lisieckim, bratankiem Stanisława Lisieckiego, który był żołnierzem konspiracyjnego Wojska Polskiego. Niech mi pan powie, od kiedy pan zbiera materiały dotyczące pana wujka?
Znaczy, historią na temat wujka interesuję się od x lat. Materiałów, pamiątek jako takich po wujku praktycznie nie było. Nie zostało nic. Zostały jedynie dokumenty, które uzyskałem dopiero w tym roku z oddziału Katowickiego Instytutu Pamięci Narodowej, które tutaj leżą przed nami. A z takich pamiątek stricte typowych to zostały tylko parę zdjęć po Jaguarze, po wujku Stanisławie. Jaguar skończył właśnie tu w drugim kącie 6 oddziałów, jak to kiedyś mówiono, szkoły powszechnej. Potem życie spędził tu przy rodzicach, służył w wojsku w 7. Dywizji Częstochowskiej Piechoty i następnie w 10. Palu w Łodzi. Tam uzyskał stopień plutonowego, tam również skończył 7. oddział, czyli jak mój tato mówił, zdobył małą maturę.
To wojsko się kierowało takimi zasadami jak prawdziwe wojsko. Każda akcja i każda działalność musiała być zgodna z rozkazem i jeśli się zdarzyły jakieś przypadki niespodziewane, to potem też to trzeba było udokumentować. Sam ten fakt, że oni mieli takie struktury w tej organizacji, że zajmowali się głównie walką z niesprawiedliwością i z tym, co próbują nam na siłę wprowadzić w naszej ojczyźnie. Więc to był jeden jak gdyby taki punkt ich działalności. Oni również mieli własne sądy, które sądziły tych, którzy byli donosicielami, którzy działali na szkodę naszej ojczyzny, ale jeśli żołnierz by źle wykonywał swój rozkaz, to też temu sądowi podlegał.
Konspiracyjne Wojsko Polskie rozbiło w Radomsku więzienie, uwolniło 50 ludzi. I Mieczysław Moczar, wysoki funkcjonariusz Urzędu Bezpieczeństwa, wydaje rozkaz wszelkimi siłami zlikwidować konspiracyjne Wojsko Polskie i właśnie Sojczyński Stanisław, pseudonim Warszyc, ucieka do Częstochowy i właśnie Jaguar, porucznik Stanisław Lisiecki i porucznik Józef Janik, pseudonim Anioł, zapewniają Sojczyńskiemu bazę wypadową taką, a polega to na tym, że załatwiają mu mieszkania, umożliwiają kontakty, zapewniają ochronę.
Przyszedł czas taki, kiedy zbliżała się już Armia Radziecka i nie tylko działał Urząd Bezpieczeństwa, ale pozostali również przedstawiciele NKWD, to wtedy po prostu ta walka się zaostrzyła. Konfidentów na tym terenie zwiększono. Takie było przekonanie mojego dziadka i mojej mamy, że to, że musiała ta walka się zakończyć w taki tragiczny sposób dla Jaguara, to było związane z tym, że tych konfidentów było więcej.
Jest to miejscowość Bieżeń i tutaj <clears throat> ostatni bój z komunistami stoczył Jaguar właśnie w tej miejscowości. Zostali okrążeni, bo jeszcze można dodać, że za nimi już bez przerwy byli obserwowani przez agentów komunistycznych, ale w boju tym tu w Bieżeniu udało im się przebić. Nikt nie został ranny, nie został ranny jeden partyzant, ale nazwiska jego nie pamiętam.
Zaczęła się nierówna walka. Tutaj ich otoczyło coś około 22 funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa, Milicji Obywatelskiej i najprawdopodobniej funkcjonariusze SOK-u, czyli Służby Ochrony Kolei, też uczestniczyli w tym mordzie. Jaguar wyleciał, wystrzelał cały magazynek swojej broni, uciekał tam w pola i został ścięty. Został ścięty serią. Padł na ścieżce, na trawie i do niego doszedł funkcjonariusz Urzędu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, niejaki Czepizur, i zaczął szydzić. Mówi te słowa: nareszcie cię dopadłem, ty bandyto, ty wielki jaguarze. Ale jaguar jeszcze żył i miał pistolet, dziewiątkę za pasem, zdążył wyciągnąć tą dziewiątkę i zastrzelił tego Czepizura i sam siebie dobił. To jest taka wersja. Druga wersja jest, że został zastrzelony od razu. Ale dlaczego mówię, że tak, że zastrzelił jeszcze tego funkcjonariusza Urzędu Bezpieczeństwa? Z relacji pana Jacka Płazy, który tutaj gdzieś były bunkry i dwóch żołnierzy, czyli pan Jacek Płaza i jeszcze jeden funkcjonariusz ukrywani byli w tym bunkrze. I pan Płaza to wszystko widział, jak to się rozegrało, co tu było. Zostali zabici, mord straszny. Po zakończeniu tej akcji żołnierze zostali obdarci z mundurów, rzuceni na ciężarówkę i zostali wywiezieni do Urzędu Bezpieczeństwa, do Częstochowy na ulicę Śląską i tam zrzuceni jak jakieś zwierzęta na śmietnik. Wiem to znaczy też z opowieści rodzinnych właśnie, bo ciocia, żona Jaguara, została ściągnięta na rozpoznanie, czy to jest Jaguar Stanisław Lisiecki. Ciocia najprawdopodobniej potwierdziła, bo prosiła tego jednego ubowca, czy może sobie zdjąć, bo wujek był w marynarce tylko wojskowej, zdjąć gwiazdkę z pagonu. I ten ubowiec łaskawie wyraził zgodę na to. Gdzie zostali wywiezieni ci chłopcy, gdzie pochowani, do tej pory nie wiem.
Znajdujemy się w miejscowości Truskolasy na cmentarzu parafialnym przy grobie Franciszka i Józefy Lisieckich, rodziców Stanisława Lisieckiego Jaguara. Widzimy też tutaj napis: Stanisław Lisiecki zginął tragicznie. Dlaczego ten napis się tutaj znajduje? Otóż po zakończonej akcji w miejscowości Bór Zapilskiej, po dokonaniu mordu zbrodni okrutnej przez komunistów, gdy oni rozjechali się już w swoje strony, z miejscowości Długi Kąt do Bór Zapilskiego przyszła babcia, babcia Józia. Na miejsce mordu krew zebraną, <clears throat> zmieszaną z piachem, z ziemią, zebrała do zapaski i przyniosła tutaj na grób dziadka Franciszka. Takiego grobu nie było, był to kopczyk usypany z ziemi, krzyż drewniany i w tym kopczyku wygrzebała otwór i tam złożyła tą ziemię zmieszaną z krwią. I dlatego mówimy, że jest to taki symboliczny grób Jaguara Stanisława Lisieckiego.